Świeżo po profesjonalnej lidze MMA 49 w Łobzie razem ze mną ten, który zostawił sobie pas mistrzowski kategorii piórkowej, Kamil Bomba Łebkowski. Powiedz, jak się czujesz jako ten, który ten pas no, musiał postawić na szali i nie przyszło mu wcale łatwo, żeby ten pas zabrać do domu?
No bardzo dobrze, myślę, że... Słychać mnie? A nie, to dobry sprzęt właśnie. <laughs> MMA Rocks się stara. No. Bardzo dobrze się czuję. To, że ta walka była tak długa, no i tak wielopłaszczyznowa, myślę, że pokazuje, że nie miałem łatwego rywala, pomimo zmiany na ostatnią chwilę. I pokazuje, że byłem dobrze do niej przygotowany. Fakt, że tam końcówka gdzieś tam w tych rękach nie było tego luzu, jaki chciałem, ale wykorzystałem inne płaszczyzny. Staram się nie być jednopłaszczyznowy, ja tam lubię stójkę, ale no tak jak widać, parter też mi odpowiada.
No właśnie, ta walka zamyka usta chyba tym, którzy no, czasem pewnie słusznie mówią, że kurczę, są zmiany, dostaje się kogoś nie wiadomo skąd. Tutaj też w zasadzie przeciwnik ci się zmienia skądś i nagle dostajesz kogoś, kto sprawia naprawdę dużo problemów i jest solidnie przygotowany do tej walki.
Nie, no wiesz, haters gonna... Wiesz, jak to będzie, haters gonna hate, Łebkowski jest słaby, zaraz będzie, dostał słabiaka i słabo zawalczył, ale myślę, że przeciwnik był dobry i pokazaliśmy kawał dobrego MMA, a hejterzy to sobie mogą, wiesz.
Zawsze. No nie, właśnie był dobry opór. No to mogą, wiadomo.
Nie, ale ja się cieszę z takiej walki, pomimo tego, że nastawiłem się na to nokautowanie i nawet nie chciałem za bardzo obalać.
Właśnie, chciałeś wyjść szybko, mówiłeś.
No, nie chciałem za bardzo obalać, chciałem nokautować, to pomimo tego trzeźwo sprowadzałem, gdzieś się odnajdywałem w tym parterze i wykorzystywałem tą płaszczyznę.
Mhm. Jasne. No właśnie, chciałeś nokautować, w zasadzie się udało. Nokaut techniczny na kilka sekund przed końcem trzeciej rundy, tak? Czyli, no właśnie nie, kilka sekund przed, Piotrek przerwał walkę, tak więc jest nokaut techniczny, cieszy.
A ja myślałem, że to był koniec rundy. Następne TKO. Nie no, cieszy, cieszy, każdy nokaut cieszy.
Jasne. No masz te plany zawodnicze, czy marzenia zawodnicze bardzo sprecyzowane, tak? Mówisz konkretnie UFC.
UFC, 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 <laughs> jak to mówi, cytując klasyka.
Klasyka.
I no mam nadzieję, że niedługo gdzieś będzie można mnie tam zobaczyć. Jak nie niedługo, to trochę dłużej, ale cały czas pukam w tamte drzwi i no cały czas myślę, że ta walka była kolejnym krokiem.
Jakieś kroki właśnie już robicie w tym kierunku, żeby próbować rozmawiać, dobijać się? Mhm. Jasne.
A tak, menadżersko też się staram, gdzieś tam dłubię w stronę tego UFC i gdzieś cały czas pukamy.
Menadżersko również, jak rozumiem. A jeśli nie, no przyjdzie obrona pasa na pewno, profesjonalnej ligi, no bo mistrz jest do tego zobowiązany.
Na pewno, ja nie unikam tego i lubię się bić. Zawsze mówiłem, że nie chciałbym gdzieś siedzieć na kontrakcie, gdzie biję się raz w roku, dwa razy w roku. Te trzy razy to jest dla mnie minimum, bo naprawdę lubię się bić, lubię się przygotowywać do walki, nie lubię siedzieć bezczynnie, bo z brzuchem, ja ogólnie lubię jeść i zaraz brzuch łapię i czuję się z tym źle, gdzieś tam na głowę to działa i ja to lubię, to mnie pociąga, te smród sali, wysiłek, ból mięśni.
Czyli krótko męsko. <laughs> Powodzenia życzę w takim razie. Dzięki serdecznie.
Dzięki wielkie, pozdrowienia dla całego portalu MMA Rocks, dla wszystkich, którzy czytają, oglądają i no, podziękowania dla Was, hej.
Dzięki bardzo. Raz jeszcze.